Dobra, już wiem. Ale może... Zakładam właśnie spodnie buty. Słyszę policję. Miejmy nadzieję, że to nie po nas.
To nie jest sygnał policji, to jest sygnał karetki.
No.
No to czyli nie po nas. Chociaż zobaczymy, czy wyjdziemy z tego schronu żywi. Miejmy nadzieję, że wyjdziemy. <laughs> Zainwestowaliśmy właśnie w spodniobuty. Są zrobione z specjalnego materiału. Są odporne na różnego rodzaju chemikalia. Nieprzemakalne. I zaraz spróbujemy wejść do tych zalanych pomieszczeń. O, jest. Proszę. Wojskowe.
No, spodnie buty to jest to.
Mhm.
Tego nam brakowało.
Dobra, idziemy do następnego pomieszczenia. Jesteśmy właściwie przed wejściem.
Może zacznijmy od lewej strony.
Tu jest wejście do tego schronu. Idzie się tędy. Uwaga, czekaj. Uważajcie, żeby nie wyjść na żadną dziurę, bo jakbyśmy weszli na coś jakąś...
No. Powoli idźmy.
Patrz, czy to nie jest automat hazardowy?
Tak, to jest automat.
Chyba... A powoli, powoli trzeba iść.
Grzyby są.
Czuję pod nogami różne płyty. Tak, to jest automat hazardowy. Proszę.
Poruszyliśmy tą wodę i ten zapach taki przeszedł.
Czujesz ten zapach?
No.
Ja tak.
Straszny jest.
Tam, tam.
Ej, patrzcie tam!
Zobacz.
O, lustro jest.
Lustro takie.
No to było jakieś takie pomieszczenie. Tam jest jakaś sofa. Tam jest obraz. Co to jest za obraz?
Nie widać za bardzo, to jest jakaś abstrakcja chyba.
Abstrakcja. Dobra, chodźmy do następnego pomieszczenia. Ostrożnie, pamiętajcie cały czas ostrożnie. Woda jest strasznie ciemna, nie da się zobaczyć, co jest pod wodą. Jesteśmy przed wejściem, zobaczmy silnik, patrz. Skąd ten silnik się tu wziął?
Podobny jak...
To jest ten sam silnik, co w pomieszczeniu, w którym przechodziliśmy na drugą
Mhm.
Tu jest otwarte, ale tu, tędy.
stronę. To trzeba w dół pociągnąć.
I teraz wy... Teraz na dół. Na dół, na dół.
Może nie otwierajmy tego, co?
Czekaj.
A na dole jeszcze Wojtek jest, widzisz?
Zapiekło się. Zobacz, jak tutaj, jakie to są...
No.
To lata nie było otwierane.
Popajęczyny zobacz, jakie dziwne.
Hmm?
Takie grube. Dobra, ja
Tu jakieś potężne drzwi. Nie, zostawmy może.
może lepiej to zostawić.
Czekaj. To zostawmy, chodźmy dalej.
A to był chyba jakiś wjazd taki, nie?
Ostrożnie pamiętajcie, nie wejść na żadne szkło. Mamy tutaj drzwi, zaraz sprawdzę.
Zahaczyłem o coś.
Jestem w tym pomieszczeniu. Jakieś lustro jest.
Jakiś taki magazyn?
Lampy, magazyn.
Regał.
Głośnik. O, to jest mega głośnik.
Magnes może się przydać.
No.
Tu jest jakaś taka cerata żółta.
Cerata, jakieś drewniane krzesła.
Krzesła.
Widać, że chyba stare. Kieliszki.
Uwaga, uwaga.
Jakiś taki magazyn. Tutaj jest znowu jakiś obraz, tak.
Abstrakcja.
Dobra.
Słyszycie?
No.
Chodźmy do kolejnego pomieszczenia, bo ktoś...
Słyszałeś, tak?
Tak. Cicho, cicho.
Spokojnie, spokojnie.
Cicho, cicho.
Czy to był alarm?
To było takie...
Spokojnie, czekaj, co to jest? Usłyszmy, co to był za dźwięk. Cicho, cicho, nie ruszajcie się. Ktoś chodzi na górze.
No,
Mi się wydaje, że to ktoś wszedł na górze.
jakby wszystko się tutaj ruszało, prawda? Coś trzeszczy.
Nie wiem, coś dziwnego to było.
A to było coś jakby płynęło nawet.
Wyłącz lampę. Wyłącz lampę.
W sumie tak jakby tutaj. Widzisz te fotele?
No coś z tymi fotelami było. Niewykluczone, że duchy.
Duchy? Ja nie wiem.
A nie, to może być coś... No ja nie wiem, co to jest, nie?
Kurde, ewidentnie słyszałem, jakby ktoś się tu skradał, nie?
W wodzie, taki szelest wody.
Dziwne. Prawda, to było dziwne, ale to już słyszałem wodę.
O, nóż jest, zobaczcie.
Czy te fotele, co tutaj stoją, te krzesła, to, co na nich jest, czekaj. Widzisz? Takie gazety, one jakby szeleściły.
Ktoś jakby siadał na te krzesło. Uff, naprawdę dziwne. Jesteśmy dopiero na początku, przed wejściem, a już się dziwne rzeczy dzieją.
Co będzie później, nie wiadomo. No.
Ja nie wiem, co to było.
Dobra, zaraz tam pójdziemy i zobaczymy, co tam jest.
To było naprawdę straszne.
Idziemy dalej, tam jest ta duża sala, ale co tutaj znaleźliśmy? Jest, widać safe, mam klucz, jest klucz.
Jaki długi klucz.
Może się uda otworzyć. Co tu jest?
Płyta winylowa.
Jakaś płyta winylowa, wiertło, ktoś chciał otworzyć. Alarm chyba, nie wiem. Dobra.
Czujnik jakiś. Da się otworzyć?
Trzeba.
Niech to, ale jest potężny safe. Czy coś tam jest? Widać, że to jest stary safe, to nie jest jakiś nowy... Tu jest czyli klucz.
Dwoma trzeba przekręcić, no.
A może jednocześnie się przekręca tymi dwoma kluczami?
O. Młotkiem walnij te kółko może. Może one sobie zaśniedziały. Weź je młotkiem potraktuj.
Dobra, chyba się nie da go otworzyć. W końcu to jest potężny safe.
Ale coś.
Niby klucze są, ale...
Skarb Karla Hanke?
<laughs>
Kurde, potężny safe. Nie no, ewidentnie safe jest...
Korci, korci, co? Zamień kluczem. Ale ktoś tu takie ruchy wykonywał, widzisz?
Nie da się wyciągnąć tego klucza.
No.
Czy jest? Coś poszło.
Dobra. Nie otworzymy.
Co jest?